Prawie trzydzieści centymetrów. Tyle liczyła najdłuższa ryba złowiona podczas żarowskich zawodów wędkarskich, zawodów szczególnych dla wszystkich aktywnych działaczy związku. Takim spotkaniem towarzyskim wędkarze z Żarowa uczcili jubileusz trzydziestopięciolecia funkcjonowania związku. Historię żarowskiego koła w niedzielę dwudziestego ósmego września przypomniał wieloletni były prezes związku Daniel Łosiak. W kategorii seniorów pierwsze miejsce zajął Bartosz Rasiewicz, drugie Grzegorz Hałaczkiewicz, a trzecie Piotr Kondratowicz. W kategorii junior pierwsze miejsce wywalczył Bartosz Frydlewicz, na drugim miejscu uplasowała się Agata Mazur, a trzecie Kacper Wysocki. W kategorii kadet pierwsze miejsce Adrian Traczyński, drugie Kacper Moryl, trzecie Adam Rychta.
Gratulacje dla zawodników. Ryby były uprzejme, dały się złapać, to jest też ważne. Pogoda dopisała, atmosfera była świetna. Natomiast samemu kołu wędkarskiemu życzenia i gratulacje z okazji tych minionych trzydziestu pięciu lat.